Arcydzieło Kala. Doktor Kal raz marzył o takim robocie, co by chronił jego planetę przed kosmitami. Pracował dniami i nocami, bez chwili odpoczynku. Gdy nareszcie, po kilku tygodniach skończył swój projekt i tylko czekał, aż pozna go świat. A nazwę nosił Inwentylator. Posiadał strzelby z amunicją na pasie oraz małą tarczę. Był zaprogramowany głównie do bitew powietrznych. Miał jednak jedną wadę. Po lataniu przez 20 minut musiał podładować swój jetpack przez 5 godzin w laboratorium Kala. Niecałe 2 tygodnie później kosmici z planety Bandoria rozpoczęli inwazję na Dormuturę, planetę Kala. Inwentylator więc wbiegł w pole bitwy, pokonał dużą grupę kosmitów, lecz nagle jego jetpack zaczął szwankować i musiał natychmiast lądować, ponieważ został trafiony w jetpack. Po inwazji Inwentylator i dr Kal zostali zaproszeni na wręczenie nagród międzygalaktycznych. Za wynalezienie takiego robota Kal został wynagrodzony na wręczeniu nagród. Dostał też on inne zaproszenie na wręczenie mu galaktycznego pasa. Po uroczystościach wrócił na swoją planetę i żył w szczęściu aż do swojej śmierci. Koniec.